Z Ewangelii według świętego Mateusza. Litował się nad nimi, gdyż byli udręczeni i porzuceni jak owce, które nie mają pasterza. Przywołał dwunastu uczniów i dał im władzę nad duchami nieczystymi. Jezus widzi wielkie tłumy i w tym wielkim tłumie widzi bardzo pojedynczych ludzi, a każdy z tych pojedynczych ludzi jakoś bardzo, bardzo samotny. I Ewangelia nam podpowiada, że ta samotność równa się udręczeniu i porzuceniu tak konkretnym, że Jezus musi dać uczniom władzę wyrzucania złych duchów. Ewidentnie, ewidentnie to porzucenie, udręczenie, ta samotność to jakiś owoc działania w tym tłumie złych duchów. Mają Jezusa pośród siebie, ale coś ich bardzo ogranicza, coś sprawia, że nie znika poczucie samotności, nie znika poczucie tej udręki, którą pewnie tylko On, Jezus Chrystus, mógłby z nich zdjąć. Tak, samotność miewa także takie straszne oblicze. Samotność w tłumie, samotność, która sprawia, że jakoś udręczeni zapominamy pobiec ku Jezusowi. Prośmy, żeby nam przysyłał tych, którzy takie złe duchy potrafią wyrzucić miłością, Eucharystią, Słowem Bożym, dobrocią, czułością, zwykłą ludzką serdecznością. Do zobaczenia jutro.